Cześć! Witajcie w nowej serii na naszym kanale, w której nauczymy Was podstaw Adobe Substance 3D Painter, świetnego programu do teksturowania obiektów 3D. Ja nazywam się Mateusz Malarski, jesteśmy w Akademii IT Media, a Wy oglądacie kanał Robimy3D. Poradnik podzieliliśmy na cztery części. Czego nauczycie się w każdej z nich? W pierwszym odcinku, który właśnie oglądacie, omówimy interfejs programu, jego podstawowe funkcje i możliwości. W drugim zajmiemy się teksturowaniem drona za pomocą podstawowych materiałów. Stworzymy nowy projekt i pokażemy pracę na warstwach i maskach. W trzecim odcinku wejdziemy w nieco bardziej zaawansowane tematy, jak anchor points czy generatory. W ostatnim, czwartym odcinku pododajemy dekale, użyjemy wbudowanego silnika iRay do realistycznego podglądu naszego projektu, a także wyeksportujemy tekstury we właściwych formatach. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, musimy odpowiedzieć na jedno fundamentalne pytanie. Czym właściwie jest Substance Painter? Substance Painter jest częścią pakietu Substance 3D Collection, pięciu kompatybilnych aplikacji wraz z dostępem do wciąż rosnącej bazy Substance 3D Assets. Pakiet Substance umożliwia tworzenie najwyższej klasy zasobów 3D, zaczynając od modeli po końcowy fotorealistyczny render. Adobe Substance 3D Painter to program pozwalający na tworzenie tekstur dla obiektów 3D z podglądem w czasie rzeczywistym, często nazywany Photoshopem branży 3D. W Painterze, podobnie jak w Photoshopie, pracujemy używając systemu warstw i masek. Wykorzystujemy różnego typu pędzle i inne zasoby 2D. Oczywiście w Painterze pracujemy w przestrzeni 3D, więc znajdziemy wiele narzędzi dedykowanych właśnie do tego, jak na przykład Smart Materials czy Smart Masks, pędzle wykorzystujące systemy cząsteczkowe, opcje projekcji czy automatycznego tworzenia map UV. Nie martwcie się, jeśli te ostatnie pojęcia są dla Was niezrozumiałe. O wszystkim opowiem w tym oraz w kolejnych odcinkach tego poradnika. Sam pakiet w najlepszej cenie wraz z darmowym szkoleniem wdrażającym znajdziecie w sklepie IT Media. Dobra, to zacznijmy nasz projekt. Do pierwszego odcinka nie potrzebujecie niczego poza oczywiście samym Substance Painterem. Do kolejnych części poradnika mamy dla Was przygotowany model drona. Link do pobrania modelu znajdziecie w opisie filmu. Jeśli natomiast nie chcecie uczyć się teksturować na naszym dronie, a na innym obiekcie, zachęcamy do przejrzenia bazy Substance 3D Assets, gdzie znajdziecie kilkadziesiąt darmowych modeli. Dobrym źródłem darmowych obiektów jest także stronka The Base Mesh, gdzie znajdziecie ich do ściągnięcia ponad 750. Ważne tylko, żeby modele, które pobieracie, miały rozłożone koordynaty UV. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, oglądajcie dalej. Wszystko wyjaśniłem w swoim czasie. Ok, to odpalamy Substance'a. Po uruchomieniu się programu pojawia nam się puste pole. No i warto byłoby je czymś wypełnić. W tym celu skorzystamy z jednego z domyślnych modeli Substance Paintera, tak zwanego sampla, i uruchamiamy go poprzez wybranie tutaj File i Open Sample. Tutaj pojawi nam się kilka różnych sampli, my sobie wybieramy Mipmat i klikamy Otwórz. I w środkowym polu, które od teraz będziemy nazywać viewportem, pojawił nam się taki ludzik, na którym będziemy dalej pracować. Viewport domyślnie dzieli się na dwa pola. Pole 2D i pole 3D, w którym możemy podglądać model w pełnej krasie. Między polami możemy się przełączać za pomocą przycisków F1, F2 i F3 oraz za pomocą tutaj tego okienka. I tak, pierwszym polem jest właśnie to domyślne pole pod F1, czyli 3D na 2D. Drugim polem, które jest pod F2, jest 3D Only, gdzie możemy podglądać właśnie nasz model 3D w całym viewporcie. I ostatnim polem jest pole 2D Only, gdzie możemy podglądać naszą UV mapę i jak tekstura się układa na tej właśnie UV mapie. Zanim wgłębimy się w poszczególne okna, spójrzmy najpierw na składowe interfejsu. Po lewej stronie mamy pasek narzędzi. Zaraz za nim znajduje się okno z asetami 3D. Na górze jest okno z ustawieniami naszego konkretnego wybranego narzędzia. Po prawej stronie mamy okno z naszymi warstwami oraz okno ustawień aktualnie wybranego zestawu tekstur. Cały interfejs składa się z dokowanych okien, także możemy je w dowolne miejsce sobie przesuwać, nawet możemy je odczepić od interfejsu i zwiększyć, zmniejszyć, przestawić w dowolne miejsce na ekranie. Część z okien możemy sobie pozamykać. I tak naprawdę wszystkie te okna znajdziemy tutaj w Window i Views. Możemy je sobie włączyć, wyłączyć, a jeżeli za bardzo namieszamy, tak jak na przykład ja teraz, gdzie pozamykałem połowę okien i nie mogę ich w tym momencie znaleźć, wystarczy, że sobie kliknę na Reset UI i wszystko wraca do podstawowych ustawień. Dobra, przejdźmy do nawigacji wokół naszego obiektu 3D. Zacznijmy od obracania obiektu 3D. Będzie to Alt i lewy przycisk myszy. Jak widzicie, możemy sobie obracać nasz obiekt wokół dowolnej osi. Możemy spojrzeć na niego od dołu, od góry, lewej, prawej, tak naprawdę od której strony chcemy. Kolejnym będzie oddalanie i przybliżanie. Oczywiście możemy to zrobić za pomocą kółka, ale też za pomocą Alt i prawego przycisku myszy oraz przesuwania myszy do przodu i do tyłu. Następnie przesuwanie naszego obiektu w polu 3D. Będzie to dalej przycisk Alt i w tym momencie środkowy przycisk myszy.
I w ten sposób możemy się poruszać wokół naszego obiektu 3D. Przejdźmy teraz do podglądu pola 2D, czyli wciśniemy sobie F3. I w tym momencie tak wszystko wygląda analogicznie do tego, co było w przypadku modelu 3D, czyli zbliżamy, oddalamy za pomocą kółka, jak i Alt i prawego przycisku myszy. Obracamy za pomocą Alt i lewego przycisku myszy, a poruszamy się, przesuwamy pole za pomocą Alt i środkowego przycisku myszy. Wróćmy do podglądu 3D, wciskamy przycisk F2. Może się zdarzyć taka sytuacja, że gdzieś odlecimy daleko od naszego obiektu i zgubi nam się w viewporcie, także nie jesteśmy w stanie go znaleźć w żaden sposób. Na całe szczęście nie jest to żaden problem, bo dzięki wciśnięciu przycisku F nasz obiekt centruje się w środku pola viewportu. Także to nie jest jakiś ogromny problem, gdybyście się gdzieś tam przypadkiem zgubili. Kolejną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, jest możliwość obracania światła wokół obiektu. I będziemy to robić za pomocą wciśnięcia przycisku Shift i prawego przycisku myszy. Możemy sobie obrócić tak, żeby nam świeciło od tyłu, od przodu, od boku, tak naprawdę z dowolnej strony, z której chcecie. Ok, przejdźmy teraz do biblioteki z assetami. Ponakładamy sobie materiały na nasz obiekt. Zacznijmy od jakiegoś dowolnego, przykładowego materiału. Jak najedziemy myszką w ogóle na podgląd materiału, to wyświetli nam się troszkę większy podgląd i będziemy mogli przyjrzeć się trochę lepiej naszemu materiałowi. No, niech będzie na przykład ten Fabric Rough. Wrzućmy go na główkę naszego ludzika. No i super. I mamy nałożony pierwszy materiał. Spróbujmy teraz na przykład jakiś metaliczny na podstawę. Niech będzie to ta miedź czy brąz, coś takiego. Ok. I dajmy na przykład jeszcze, niech będzie ten beton na ciało ludzika. Proszę bardzo, w ten sposób mamy nałożone pierwsze materiały na ludzika. Kolejnym oknem jest okno Smart Materials, gdzie mamy inteligentne materiały, które składają się właśnie z tych podstawowych materiałów, które już sobie nałożyliśmy na nasz obiekt, ale dodatkowo jeszcze z różnych masek i różnych generatorów, które właśnie uwzględniają powierzchnię naszego modelu. Elementy takie jak wypukłości, wklęsłości, zacienione miejsca, bardziej rozjaśnione miejsca. Nałóżmy sobie jeden z tych materiałów, żeby zobaczyć właśnie, w jaki sposób to funkcjonuje. Myślę, że jakiś metaliczny materiał może być fajny. No niech będzie to ten jeden chyba z najbardziej popularnych materiałów w Substance Painterze, czyli Machinery. I wrzućmy go sobie na główkę.
I zobaczcie, jak fajnie on tutaj nam uwzględnił właśnie te załamania w tym miejscu, gdzieś tam te zacienione elementy w głębi materiału. Jak widzicie, stworzył też nam ten brud, który się zbiera od spodu. Także no jest to niesamowicie mocne, fantastyczne narzędzie, które właściwie znajdziecie tylko i wyłącznie w Substance Painterze. Następnym oknem będą inteligentne maski, kolejnym są filtry. Następnie znajdziemy pędzle, które działają bardzo podobnie do tych w Photoshopie. Kolejnym są alfy, czyli swego rodzaju szablony, maski tego, co będziemy malować. Kolejnym oknem są gotowe tekstury oraz zestawy oświetleń, które możemy wrzucać na scenę. Bibliotekę assetów możemy w dowolny sposób przeszukiwać za pomocą okienka Search, natomiast ważne jest to, żeby wyszukiwać pod konkretną kategorią. Na przykład jeżeli wyszukuję materiału albo smart materiału, no to muszę sobie kliknąć na okienko Materials, no albo właśnie Smart Materials. Na przykład poszukajmy sobie jakiegoś betonu w oknie Materials, ponieważ chciałem znaleźć materiał betonowy. Wpisujemy sobie w Search Concrete. I jak wpisałem, znalazło mi kilka różnych materiałów właśnie powiązanych z asfaltem. Gdybym zrobił to na przykład w filtrach, no to widzicie, pokazuje mi, że nie jestem w stanie znaleźć niczego, ponieważ nie ma żadnego filtru, który no, ma w swojej nazwie concrete. Dlatego musimy pamiętać o tym, żeby zawsze szukać w konkretnej kategorii, która nas interesuje. Przejdźmy na drugą stronę ekranu. Mamy tutaj okienko Texture Set List. Texture sety są to osobne materiały przydzielone w zewnętrznym programie do modelowania 3D i każdy z tych materiałów odpowiedzialny jest za konkretny zestaw tekstur, który będziemy eksportować z Substance Paintera. Ten model został podzielony na trzy różne zestawy. Pierwszym będzie jego głowa, którą możemy włączyć i wyłączyć za pomocą tego oczka. Kolejnym będzie jego ciało, analogicznie. I podstawka tego ludzika będzie trzecim modelem. Możemy te wszystkie texture sety schować lub włączyć za pomocą tutaj przycisku Show All lub Hide All, albo odwrócić ich wybór, klikając Invert Show Hide. Zróbmy to na przykład wyłączając tylko i wyłącznie głowę, a potem odwracając ten wybór. Także wyłączamy podgląd głowy. Głowa zniknęła i w tym momencie możemy odwrócić wybór, żeby podejrzeć wyłącznie głowę, a resztę schować dzięki tutaj Invert Show Hide Texture Set List. I mamy w tym momencie widoczną tylko główkę.
Kolejnym oknem, które nas interesuje, może zanim to zrobimy, pokażmy całą resztę tych texture setów. Kolejnym oknem, które nas interesuje, jest okno warstw. Mamy w Substance Painterze dwa różne rodzaje warstw. Jest to Fill Layer i jest to Paint Layer. I tak, Fill Layer działa bardzo podobnie do wypełnij kolorem albo wypełnij wzorem w Photoshopie. I analogicznie Paint Layer działa tak jak nowa, pusta warstwa w Photoshopie, po której możemy sobie wziąć pędzelek i mazać to, co nam się chce na tej warstwie rysować. A jak w ogóle działają te warstwy? Dokładnie tak samo jak w Photoshopie, czyli warstwa, która jest powyżej, przykrywa warstwę, która jest poniżej. Każdy texture set to osobny stos warstw. Tak podejrzyjmy sobie, na przykład tutaj mamy ten base, mamy tutaj samą tą miedź, czy brąz, czy cokolwiek, jakiś ten żółtawy metal. Potem mamy body, gdzie mamy właśnie ten beton. I na końcu mamy głowę. I w głowie mamy nałożony ten Smart Material Machinery, który przykrywa sobą tą warstwę, którą nałożyliśmy na samym początku, czyli tą tkaninę Fabric Rough. I jak widzicie, Machinery jest jakby całym folderem, ponieważ tekstury możemy łączyć ze sobą razem i zamykać je w folderach. No dobra, opisaliśmy okno Layers, to przejdźmy teraz do okna Texture Set Settings. W oknie Texture Set Settings mamy możliwość ustawień naszych konkretnych texture setów. Możemy na przykład zmienić za pomocą tego okienka rozdzielczość naszego okna, znaczy okna texture setu tak naprawdę. Na przykład wybierzmy sobie tutaj 4K w tym momencie. I po chwili tutaj rozdzielczość naszego texture seta się zmieniła. Warto pamiętać przy zmianie rozdzielczości i ogólnie przy zmianie wszystkich tutaj rzeczy w Texture Set Settings, że każda zmiana dotyczy tylko i wyłącznie tego jednego texture seta. Tak? Bo kiedy przejdziemy sobie na przykład z head do body, z powrotem mamy tutaj rozdzielczość 2K, pomimo że w head zmieniliśmy na 1K. Dlatego, że zmieniło to się tylko i wyłącznie na tym jednym texture secie. Co dalej możemy zrobić w Texture Set Settings? Możemy dodać nowy kanał. Domyślnie mamy te kanały Base Color, Metallic, Roughness, Normal i Height, ale możemy jeszcze dodać kanał na przykład Opacity albo cokolwiek innego, co jest nam potrzebne do konkretnego modelu. Co jeszcze? Możemy jeszcze za pomocą tego okna wypalić mesh mapy, natomiast tym zajmiemy się już w kolejnej części naszego tutoriala. I ostatnim oknem, które nam zostało, jest okno Properties. I okno Properties jest tak naprawdę zależne od tego, nad czym w tym momencie pracujemy. Żeby Wam to lepiej pokazać, przejdźmy tutaj do okna Layers i wybierzmy sobie ten Concrete Dusty. W tym momencie edytujemy właściwości tego konkretnego materiału. Możemy edytować właściwości materiałów, właściwości wybranych pędzli, czy na przykład właściwości masek. Pokażmy Wam to właśnie na przykładzie tego Concrete Dusty. Możemy zwiększyć tiling. Jak widzicie, od razu zmieniła się nam proporcja tego materiału względem ludzika. Możemy obracać materiał na modelu. Czy możemy też zmieniać sposób rzutowania tego materiału. On w tym momencie jest ustawiony na projekcję UV, czyli płaski materiał jest kładziony na UV mapie, ale możemy to zmienić na przykład na projekcję sześcienną, czyli tak zwany triplanar, i w tym momencie materiał jest rzutowany w trochę inny sposób na nasz obiekt. Przejdźmy teraz do texture setu głowy i na podstawie tutaj smart materiału, który mamy wgrany na tą głowę, czyli tego machinery, pokażę Wam, jak można korzystać z okna Properties dla masek. Przejdźmy do maski tej rdzy, Rust. Kliknijmy sobie Alt i lewy przycisk myszy na podgląd maski, wtedy ta maska nam się wyświetli na obiekcie 3D. I wejdźmy do Mask Editora. Kiedy kliknęliśmy na Mask Editor, pojawią nam się tutaj properties, właściwości dla właśnie dla tej maski. I przesuńmy jakiś suwak, dla przykładu niech to będzie balance. I zobaczcie od razu, jak bardzo zmieniła się ta maska, jak zmieniła się powierzchnia tej rdzy na całym materiale. Możemy teraz wrócić do podglądu materiału, po prostu klikając na ikonkę materiału, który mamy tutaj. No, i jak widzicie, różnica jest bardzo duża, a przesunęliśmy tylko jeden suwak o kawałek, także no, to okno Properties jest dosyć potężnym oknem, które pozwala nam zrobić bardzo duże zmiany w materiale. W tym odcinku przeszliśmy przez interfejs programu, podstawową nawigację w 3D oraz po oknach Substance Paintera. Jeśli chcecie rozpocząć pracę z pakietem Substance 3D, możecie skorzystać z oferty sklepu IT Media, gdzie przy zakupie pakietu Substance otrzymacie bezpłatne warsztaty wdrażające.
Jeśli już korzystacie z Substance Paintera i chcecie rozwinąć swoje umiejętności, zapraszamy na nasze szkolenia w jedynym w Polsce centrum szkoleniowym Adobe, Akademii IT Media. W kolejnym odcinku dowiecie się m.in., czemu przez większość czasu mieliśmy wygaszone ikony na pasku narzędzi, ale przede wszystkim zobaczycie, jak w praktyce wykorzystać możliwości programu, użyć podstawowych materiałów, masek i generatorów. Jeśli podobał Ci się ten film, subskrybuj nasz kanał, a my będziemy nadal modelować, rzeźbić, animować, teksturować, tworzyć i oświetlać sceny. Ja się nazywam Mateusz Malarski, a wy oglądacie kanał Robimy3D.